Dzień dobry. Dziś opowiem o rozmiarach kubeczka menstruacyjnego MeLuna. Niemiecka firma MeLuna przygotowała cztery podstawowe rozmiary kubeczka. Rozmiar S, M, L oraz X L. Jak widać już na pierwszy rzut oka, kubeczki różnią się między sobą średnicą oraz długością. Dzięki temu kobiety o różnych wymiarach, o różnej budowie ciała mogą dobrać idealny kubeczek do swojej budowy pochwy. MeLuna przygotowała także specjalne kubeczki w rozmiarach mini. Mini S, naprawdę bardzo malutki. Proszę spojrzeć w porównaniu z kubeczkiem standardowym S, że długość tego kubeczka jest jeszcze mniejsza. Jest on lekko spłaszczony. Oraz mini M. Ten kubeczek także jest spłaszczony, dzięki czemu kobiety o krótkiej pochwie, o nisko ułożonej szyjce macicy mogą właśnie dobrać idealny kubeczek także do swoich potrzeb. Wybranie odpowiedniego kubeczka, który będzie wygodny i niewyczuwalny w trakcie noszenia, nie jest właściwie skomplikowane. Wystarczy odpowiedzieć na kilka pytań w krótkiej ankiecie i w ten sposób znaleźć odpowiedni kubeczek dla siebie. Link do takiej ankiety umieszczę w opisie pod filmem. Do każdego kubeczka kupionego dołączany jest etui do przechowywania kubeczka. To bardzo, bardzo ważne, ważny element wyposażenia, ponieważ kubeczek nie powinien być przechowywany w zamkniętych, szczelnych pojemnikach, tylko właśnie w takim woreczku, który przepuszcza powietrze. No i kubeczek ma cały czas dostęp do, do powietrza, kiedy, kiedy nie jest używany pomiędzy miesiączkami.
Wszystkie kubeczki pokazane w tym filmiku to kubeczki o twardości klasycznej. Meluna oferuje także kubeczki bardziej miękkie oraz twardsze, ale o tym opowiem już w innym filmie. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania i zadawania pytań. Do widzenia.